Jeśli masz już dość typowego i wręcz oklepanego wyglądu słuchawek gamingowych, to Thrustmaster przygotował coś naprawdę niezwykłego dla wszystkich fanów wyścigów. Thrustmaster T-Racing Scuderia Ferrari to coś, co zdecydowanie wyróżni się na Twoim biurku i bez wątpienia zainteresuje każdego, kto wejdzie do Twojego pokoju. Duże czerwone muszle wykonane z solidnego tworzywa sztucznego, wręcz wzorowo imitującego metal, z logiem Ferrari w centrum, to coś, co jako pierwsze rzuca nam się w oczy. Ale znajdziemy tutaj jeszcze okryty skórą regulowany pałąk, miękkie nauszniki wykonane z pianki zapamiętującej kształt naszej głowy, pokrętło do regulacji głośności, duży, ale za to odpinany mikrofon oraz sprężynowy kabel o długości aż 3 metrów. Sama jakość dźwięku nie jest jakaś powalająca, ale jest na naprawdę przyzwoitym poziomie. Zaś mikrofon, no cóż, posłuchajcie sami.
Słuchawki czempiona, prawdziwego zwycięzcy i choć nie mam wątpliwości, że raczej nie będą grały najlepiej i raczej nie będzie najlepiej słychać tego mikrofonu, to zobaczcie, jak one pięknie wyglądają.
Zdecydowanie nie jeden fan wyścigów bardzo ucieszyłby się z takiego prezentu, a ich cena to 479 zł.